W ramach obchodów Europejskiego Miasta Nauki Katowice 2024 każdy tydzień tego roku poświęcony będzie innym zagadnieniom związanym z nauką. Pierwszy to Tydzień Zimna. Jednym z wydarzeń wpisujących się w tę tematykę było spotkanie przybliżające sylwetkę Jerzego Kukuczki zorganizowane w Kato Science Corner.
Walka z górami to walka z lodem. Jak mówią, są to lodowi wojownicy. Jerzy Kukuczka też wiele szczytów zdobył zimą, w tym dwa w jednym sezonie zimowym, co nie zostało powtórzone nigdy, czyli Dhaulagiri i Cho Oyu, co jest niewątpliwie bardzo dużym, bardzo znaczącym wydarzeniem. No i tak, świetnie się to wpisuje w Tydzień Zimna, lodowi wojownicy, ośmiotysięczniki góry. Dziś pokazuję zbiory archiwalne, które pozostały po himalaiście Jerzym Kukuczce. Opowiadam o tym, w jaki sposób pracujemy nad tymi zbiorami, co się zachowało, w jaki sposób możemy te materiały wykorzystać. No i to jest taki przegląd tego, jak pracujemy.
Wydarzenia związane z Tygodniem Zimna miały miejsce także na katowickim rynku, gdzie dla mieszkańców przygotowano wiele atrakcji.
Teraz można pośpiewać kolędy, ale za chwilkę będziemy rzeźbili wspólnie w lodzie, jak również po południu będziemy mieli możliwość obejrzenia pokaz ognia i świateł.
Na zaproszenie Urzędu Miasta Katowic zostaliśmy zaproszeni, żeby wyrzeźbić logo miasta Katowice. Ten lód się charakteryzuje się bardzo szybką metamorfozą i to w tym mi się najbardziej podoba, że w ciągu naprawdę paru chwil z bryły lodu może powstać coś bardzo efektownego.
Dzisiaj mamy pokaz, który jest naszym sztandarowym pokazem. Zawiera bardzo dużo elementów ogniowych. Tego ognia jest coraz więcej. Takim charakterystycznym elementem są płonące spódnice i pióropusze. Dzisiaj też użyjemy elementu, którego Katowice nie widziały, czyli wytwornicę ognia.
W ramach obchodów Europejskiego Miasta Nauki Katowice 2024 ten rok zostanie podzielony na równo 50 tygodni tematycznych dotyczących różnych zagadnień naukowych.